Witam serdecznie na kanale Języki Starożytne. Dzisiaj zrobimy mini kurs klasycznego języka staroegipskiego. Chciałbym Was nauczyć, jak odczytywać proste wyrazy. To, co przed sobą widzicie, to zbiór pewnych znaków i już z wyprzedzeniem powiem, że jest to zdanie. I teraz, jeżeli chodzi o same hieroglify, to pełnią one w języku staroegipskim trzy podstawowe funkcje. Pierwsze są to fonogramy i tych jest najwięcej. Fonogram jest to taki znak, którym zapisuje się litery. Jeżeli chodzi o staroegipski, to zapisywane są tylko spółgłoski. Mogą być to pojedyncze spółgłoski, podwójne, czasami potrójne. W naszym zapisie, tutaj, który widzicie na ekranie, mamy pojedyncze, żeby było łatwiej. Dalej drugą grupą hieroglifów są tak zwane determinatywy. To są takie wskazywacze, określacze, które pomagają nam określić znaczenie danego wyrazu. I ostatni rodzaj to ideogramy. Są to znaki, które znaczą to, co na nich widać. Co jeszcze trzeba wiedzieć? Warto wiedzieć, od której strony czytamy pismo staroegipskie. I tutaj powiem, że są cztery możliwe kierunki. Można czytać od lewej do prawej, od prawej do lewej, od góry do dołu i od dołu do góry. Zdanie, które macie przed sobą, czytamy od lewej, a rozpoznajemy to po tym, że istoty, które mają główki, rączki lub same rączki, nóżki, są zwrócone w lewą stronę. Gdyby te postacie były zwrócone w prawą stronę, czytalibyśmy od prawej strony do lewej. I teraz może zaczniemy od rozpoznania determinatywów, czyli drugiego rodzaju hieroglifów. Przypominam, że mają one nam pomóc określić mniej więcej znaczenie danego wyrazu, a przynajmniej tematykę. Mamy trzy takie hieroglify. Dwa takie same są to kółeczka z taką kropeczką w środku, to symbolizuje słońce, a więc już od razu wiemy, że w tym zdaniu są dwa wyrazy, które dotyczą słońca, a jak jeszcze powiem, że zdania w staroegipskim zaczynają się od czasownika, no to już można byłoby się domyślać, że słońce coś robi. Może świeci, może wschodzi, może zachodzi, może oślepia. W każdym bądź razie wiemy, że coś dotyczy słońca.
No i jeszcze jest jeden determinatyw. Na końcu tego zdania jest coś takiego jak łóżko, ale to nie jest łóżko. Zapamiętajcie, że taki znak jest to baldachim lub dach i taki znak symbolizuje niebo. Zobaczcie, że jakieś dwa kolejne hieroglify są nad nim, tak jakby się unosiły. A co może być wyżej niż dach? No przede wszystkim niebo może być. Snujemy pewne przypuszczenia i wydaje się, że to zdanie może znaczyć to, że możemy mniej więcej określić, co oznacza to zdanie, pokazuje nam, jak ważną rolę w odczytywaniu hieroglifów grają determinatywy. A teraz spójrzmy na pozostałe znaki. Są to fonogramy, a więc zapis spółgłosek. W języku staroegipskim samogłosek się nie zapisuje, ewentualnie tylko półsamogłoski. Skoro się nie zapisuje, to powstaje pytanie, jak możemy odczytać brzmienie danego wyrazu. Wyrazy składają się nie tylko ze spółgłosek, ale też z samogłosek. Egipcjanie nie zapisywali tych samogłosek. Powstaje tutaj trudność, zwłaszcza że od czasów starożytności minęło sporo lat. Naukowcy wyszli z założenia, że trzeba tutaj sobie uprościć i przyjęli taki wariant, że, że między spółgłoski wtyka się samogłoskę najczęściej E, A lub U. Nie jest to tylko taki sztuczny zabieg, on wynika z, z pewnej rekonstrukcji wyrazów, które można znaleźć w ostatniej formie języka staroegipskiego, to jest w języku koptyjskim, który używa alfabetu greckiego, a więc zapisuje również samogłoski. Dobrze, a teraz wróćmy do fonogramów i mamy tutaj następujące hieroglify, które pełnią tą funkcję. Od lewej zaczynając, mamy tutaj przepiórkę, nogę, falę, dalej usta, ramię, sowę, plecionkę, to taki ten prostokącik, przedostatni znak i takie półkole. Według Egipcjan jest to bochenek chleba. No i tymi znakami zapisywano spółgłoski. W naszym zdaniu te spółgłoski są już wypisane na dole. Wcześniej mówiłem, że jeden hieroglif może zapisywać dwie lub nawet trzy spółgłoski, ale tutaj mamy ten najprostszy wariant, a więc jeden do jednego, jeden znak, jedna spółgłoska. I widzicie, że przepiórka to jest W, noga to jest B, A propos nogi, jeżeli ktoś zna język niemiecki, to po niemiecku noga jest Bein. A więc można byłoby tutaj snuć dywagację, czy ta nóżka nie jest protoplastą łacińskiej litery B. Podobna rzecz się ma z hieroglifem przedstawiającym falę N. Po staroegipsku woda to jest nun. Ten hieroglif jest jednym z najstarszych z hieroglifów. Kiedy jeszcze nie było pisma staroegipskiego, to ten hieroglif już był, już był malowany, najczęściej na dzbanach służących do transportu lub gromadzenia wody. A propos samej fali, to zauważcie, że została ona tak nakreślona, jak byłby to szereg łacińskich literek N. I znowuż można snuć dywagację, czy aby nie jest to prapoczątek łacińskiej litery N. Potem mamy usta. Skojarzcie sobie z pastą oral, a więc pastą, którą się używa w ustach, i oral ma w sobie literę R. Dalej mamy ramię i ten znak czytamy jako R lub A. Skojarzcie sobie z angielskim arm. Kolejnym fonogramem jest sowa. Ona symbolizuje literę M. Równocześnie, jeżeli chodzi o część mowy, to w tym zdaniu ona pełni funkcję przyimka w, na. Jeżeli ktoś zna portugalski, to wie, że słówko M w portugalskim może znaczyć na, w. Kolejnym znakiem typu fonogram to plecionka i bochenek chleba. Plecionka zapisuje literę P, natomiast odpowiednikiem bochenka chleba jest litera T. I całe nasze zdanie jako weben, rech, mepet. Już wcześniej mówiłem o domysłach, jakie można snuć nad znaczeniem naszego zdania i rzeczywiście te przeczucia, jeżeli ktoś miał podobne, to one są prawdziwe, czyli weben znaczy świeci, rech lub rach znaczy słońce, M znaczy na, a Pet znaczy niebo. Jeżeli chodzi o słowo rech, rach, to skojarzcie sobie z bogiem staroegipskim Ra, czyli jeżeli byśmy odczytali brzmienie tego wyrazu, to jest duża szansa, że ktoś mógłby sobie skojarzyć z tym bóstwem i odgadnąć znaczenie tego słowa, nie patrząc nawet na determinatyw. Bóg Ra był bogiem słońca. Tak więc moglibyśmy Boga Ra zastąpić słońcem i wyraz mamy rozszyfrowany. No cóż, na dzisiaj to wystarczy. Nie chcę przygnieść Was zbyt dużą dawką informacji na temat języka staroegipskiego. Następne wskazówki dotyczące czytania i rozszyfrowywania pismo, pisma staroegipskiego będę zamieszczał w kolejnych filmikach. Tymczasem pożegnam się z Wami i mam nadzieję, że nawet ten jeden filmik może być pomocny.